Jak tylko urodził mi się pomysł o tym, żeby zrobić film o jednej z największych gwiazd aquascapingu na świecie, a na pewno już jednej z najwybitniejszych postaci aquascapingu w Europie, to pomyślałem sobie, że jak zwykle na wstępie w tle pokażę moje akwarium. Ale po chwili zastanowienia uznałem, że po prostu to by było takie duże faux pas, duży nietakt. Dla twórczości tej pani pokazanie mojej chałupniczej roboty byłoby troszkę nie na miejscu. Dlatego postanowiłem pokazać jedną z moich ulubionych aranżacji Teresy Lazar, bo właśnie o tej pani będzie w dzisiejszym filmie. Zobaczycie najciekawsze aranżacje i nie tylko, bo właśnie nie będzie tylko zdjęć, ale też będzie film z hardscape'u. Wydaje mi się, że powinno być ciekawie. Zapraszam Was na film, który już po krótkim intro. Aquascaping TV. Witam w moim świecie akwarystyki naturalnej. W zasadzie powinienem powiedzieć dzisiaj witajcie w świecie akwarystyki naturalnej Teresy Lazar, ukraińskiej królowej aquascapingu. Może wszyscy nie wiedzą, ale w tym hobby jest mało kobiet, które biorą udział w konkursach aquascapingu. W zasadzie powiem tak. Procentowo jest o wiele mniej kobiet niż facetów. Facetów jest znacznie więcej. A jeszcze mniej jest kobiet, które są naprawdę w światowej czołówce. No właśnie. Dodatkową motywacją do zmontowania tego filmu był fakt, że niedawno był 8 marca, a więc tak naprawdę parę dni temu Międzynarodowy Dzień Kobiet. Oczywiście wszystkim paniom z tej okazji trochę spóźnione, ale naprawdę szczere życzenia. Wszystkiego najlepszego z okazji waszego święta, żeby wszystkie marzenia wam się spełniły.
A ten film ma Was zmotywować do tego, żebyście wysyłali swoje prace na różnego rodzaju konkursy. A jak nie chcecie nawet wysyłać na jakieś konkursy, to po prostu żebyście w swoim domowym zaciszu spróbowały właśnie układania aranżacji, potocznie zwanej aquascapingiem. Wielu facetów teraz może pomyśleć, że tutaj łapię punkty u kobiet, ale ja wiem to na przykładzie mojej żony. Kobiety po prostu mają wrodzony smak wizualny. Takie poczucie estetyki jest naprawdę o wiele bardziej rozwinięte niż u facetów. No sorry, ale takie mam wrażenie i tak mi się wydaje. A więc nie ma na co czekać, tylko musicie spróbować swoich sił w aquascapingu wzorem właśnie dzisiejszej bohaterki tego filmu, czyli Teresy Lazar. Jak widać po zdjęciach i nie tylko, bo na tym wideo z hardscape'u widać, że Teresa robi z roku na rok coraz większe postępy. Ba, wydaje mi się, że kiedyś, jakbym jakimś cudem zrobił takie akwarium, jak pokazane było pierwsze z 2017 roku, to chyba bym pod niebiosa skakał ze szczęścia. A wiem, że jeszcze dużo, dużo brakuje mi właśnie do tego poziomu. Ale skupmy się na tym, co widać tutaj. Widać właśnie, że Teresa bardzo lubi styl diorama i robi to, jak mówiłem wcześniej, już z roku na rok coraz lepiej. W tym właśnie stylu potrzebna jest dbałość o szczegóły. Jeżeli patrzymy, z jakim pietyzmem zostały wykonane poszczególne aranżacje hardscape'u, a później dbałość o to, żeby każda roślinka była na swoim miejscu w akwarium, tam nie ma żadnego przypadku, wszystko jest dokładnie zaplanowane. Wiemy, że ten styl naprawdę Teresie odpowiada i ten styl naprawdę kocha i doprowadza do coraz większej perfekcji w swoim wykonaniu. Teraz tylko tak szybko powiem, jeżeli byście chcieli kiedyś film, w którym opowiem Wam o tym, jakie są style w akwarystyce naturalnej, to bardzo proszę, napiszcie to w komentarzu. Nic trudnego, po prostu napiszcie w komentarzu. Jeżeli będziecie chętni, zrobię taki film. Zobaczymy, jaka będzie reakcja na ten film, czy Wam będzie się to podobać. Jeżeli będzie to pozytywnie odebrane, to nawet wtedy możemy zrobić serię kilku filmów, w których opowiem Wam właśnie o poszczególnym stylu w akwarystyce naturalnej. Jeżeli na to, co teraz patrzysz, myślisz, że co to takiego aquascaping, parę kamieni, parę korzeni ułożyć i nigdy tego nie robiłeś, to powiem Ci, że nie mów tak i nawet nie myśl. Stworzenie głębi w akwarium jest naprawdę bardzo, bardzo dużą sztuką. Stworzenie takiej zgranej kompozycji z elementami, które są charakterystyczne i które przyciągają wzrok, to naprawdę niewielu umie, a umią to zrobić, potrafią to zrobić najwięksi mistrzowie, do których bez wątpienia zalicza się Teresa Lazar. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję pani Teresie Lazar za udostępnienie materiałów wideo i zdjęć do tego filmu. Naprawdę jest mi niezmiernie miło, że mogłem pokazać tutaj część aquascapingu przez duże A, na którym możemy się naprawdę wszyscy wzorować. W dzisiejszym odcinku powoli będziemy się żegnać. Ja tylko przypomnę o tym, żebyście zawsze mój film oceniali pozytywnie, negatywnie, nieważne. Jeżeli mają być komentarze jakieś negatywne, też mi nie przeszkadza. Jeżeli jesteś nowym na tym kanale, koniecznie zostaw subskrypcję. W dzisiejszym odcinku to tyle. Zapraszam już na kolejny. Pozdrawiam akwaryści. Cześć.